Cześć, dzień dobry. Porozmawiajmy dzisiaj o trendach na 2024. Część z nich już widziałam, w mniejszych lub większych elementach wnętrzarskich, ale są też takie niektóre nowości, można by ująć petardy, które na pewno staną się hitem w trendach. No i są też takie rzeczy, które niekoniecznie widziałabym w swoich projektach czy wnętrzach, więc zapraszam na przegląd trendów na 2024. Dobra, nie zdziwi Was to, że w nowym sezonie pojawi się styl, który miał już szansę królować na wnętrzarskich trendach. Jest styl Japandi i jego jakby wszystkie założenia będziemy rozwiązywać dalej w kolejnym sezonie. Teraz będzie on zdecydowanym królem wnętrzarskiej mody. Styl Japandi to połączenie japońskiego minimalizmu ze skandynawskim ciepłem i prostotą. Tutaj bardziej stawiamy na funkcjonalność, ale również na piękno. To ma ze sobą się łączyć i też stwarzać takie warunki ciepłego, spokojnego wnętrza. Kolorystyka beżowa, stonowana, pojawiają się też pastele. Pastele w takich zieleni oliwkowa, jakaś ceglana, też lawenda. To są takie pojawiające się gdzieś akcenty lub też całościowe ściany. Dlaczego nie? No i też mamy nawiązanie do naturalnych materiałów, czyli kamień, drewno, ratan, bambus, bawełna, wełna, bukla, czyli taka tkanina z takimi wypustkami. Czyli wszystkie rzeczy, które wprowadzają do wnętrza naturalny klimat, naturalny akcent. Plus dla tego zabiegu jest taki, że też naturalne materiały mają swój specyficzny taki aromat, zapach, jak drewno na przykład, więc tutaj prócz wyglądu wizualnego wprowadzamy też jakiś inny zmysł zapachu na przykład. No i pojawiają się też brązy. Brązy pojawiają się już od jakiegoś czasu, nie tylko tutaj mowa o wnętrzach, ale też w ubraniach. Te brązy stopniowo gdzieś tam zaczęły się pojawiać i zyskały swoją sympatię wielu odbiorców. Ale teraz w wnętrzach jest to kolor coraz bardziej pożądany i mam nadzieję, że zobaczymy tego więcej. No i coś, co się będzie długo pojawiać i długo pewnie nie zejdzie z trendów wnętrzarskich, to jest ratan i materiały takie plecione.
Ratan i plecionki to jest hit tego i przyszłego sezonu, ja to gwarantuję. Pojawił się on już co prawda wcześniej, natomiast teraz będzie on pojawiał się naprawdę w ogromnych ilościach w różnych elementach wnętrzarskich, począwszy od mebli, od dodatków, poprzez nawet okiennice czy drzwi. Będzie to materiał bardzo pożądany i dopuszczam taką myśl, że może on zastąpić słynne wszędzie lamele. No i oczywiście styl Japandi uwielbia naturę, zarówno jak i w różnych akcentach, jak wcześniej mówiłam, czyli materiały, tak i w takich rzeczach jak roślinność, czyli dużo roślin w donicach, zarówno w donicach, jak i w różnych elementach, na przykład w lampach albo na ścianach w formie wiszących pnączy, czy też jakieś gałązki z żywą roślinnością w jakichś fajnych wazonach. To jest też jeden z głównych elementów dekoracyjnych. Pierwszym elementem wnętrzarskim, jaki będziemy mogli zaobserwować, będzie mikrocement. Jest to materiał, który pozwala nam na pozbycie się tych fug, czyli mamy bardziej spokojne, harmonijne wnętrze, ale też możemy tutaj zaszaleć z kolorem i może być to w bardziej ciepłej kolorystyce. No i tutaj fajnie to wygląda we wnętrzach właśnie w łazienek. Pozbywamy się jakichś łączeń płytek, nie mamy też fug, które są bardzo ciężkie w utrzymaniu czystości. A tutaj ta przestrzeń, taka jedna forma jest bardzo minimalistyczna, ale też bardzo ciekawa. Mi osobiście się bardzo podoba, zwłaszcza w tych odcieniach beżowych i z podświetlanym jakimś LEDem też w tonacji ciepłej. Super to wygląda i mam nadzieję, że będzie to coraz częściej widywane we wnętrzach. Lampy pojawią się z materiałów takich jak ratan, bambus lub inne naturalne materiały w różnych formach organicznych, trochę nawiązujące do natury, przypominające może jakąś meduzę, jakieś grzyby, coś w tym rodzaju. Nie wiem, czy to można tak nazwać, ale coś mi tak przypomina to. No i tutaj te lampy w różnych wielkościach. Często widuje się takie ogromne lampy, które są nowością i już nie są takie opatrzone jak dotychczas lampy, które widziałam na rynku. Mamy też trend w aranżacji okien. Co ciekawe, dawno tutaj nie było szaleństwa w modzie, w nowych trendach. Teraz natomiast pojawią się tkaniny ze widoczną strukturą, na przykład lniane zasłony czy firany. Będzie to niewątpliwie trend, który już zaczął się pojawiać gdzieś tam na wnętrzarskich targach. Natomiast jeżeli nie pojawią się zasłony czy firany we wnętrzu, wtedy też hitem będą żaluzje, ale żaluzje drewniane. W kwestii dekoracji ściennej, no to pojawią się też obrazy, które już gdzieś są widoczne w sklepach czy też w różnych miejscach ze sprzedażą takich dodatków. Są to obrazy strukturalne z widoczną strukturą, zarówno w takich beżowych, jasnych tonacjach, jak i też z dodatkiem jakiegoś fajniejszego akcentu kolorystycznego. Najczęściej są to duże obrazy z drewnianej ramie. Nowe trendy zawitają też w takich elementach jak dywany. Dywany naturalne z naturalnych materiałów, czyli jakaś wełna, bawełna, wiskoza, najlepiej ręcznie plecione, ale też pojawią się dywany takie bardzo miękkie, z wypukłą strukturą, taką troszkę strukturą 3D. Mi się osobiście bardzo to podoba. Możemy je teraz zakupić, widziałam w wielu sieciówkach. No i też bardzo ciekawie wyglądają we wnętrzach. Troszkę tak ocieplają i też mają ciekawą strukturę. Ściany ze strukturalnym tynkiem, zarówno te takie delikatne, jak i z tym mocnym przecieraniem, to hit na 2024. I nie mówię tutaj o typowym tynku takim jak na przykład baranek, który możemy zaobserwować na przykład na elewacjach domu, ale jest to taki typ tynku, który jest bardziej gładki i ma on w sobie takie delikatne przecierki. Wygląda to trochę tak, jakby to było takie ombre albo coś takiego, jakiś przecierany piasek. Dość ciekawe efekty, fajnie to wygląda zarówno w przestrzeniach takich jak salon czy kuchnia, czy sypialnia, ale też fajnie to wygląda w łazienkach. Cały czas krążymy koło natury i naturalnych materiałów, a więc pojawiają się też naturalne rzeczy żywcem wzięte z, nie wiem, z natury, z zewnątrz, z pola, z lasu, z łąki, czyli pojawiają się na przykład pnie drzewa, które zastępują nam stolik kawowy. Pojawiają się też wielkie głazy i kamienie, które zastępują no właśnie na przykład stolik albo jakiś podpórka pod stół jadalniany, czy też ladę recepcyjną. Też pojawiają się gałązki, jakieś kamienie na półkach, muszelki, wszystkie takie naturalne elementy, które mogą zarówno spełniać jakąś konkretną funkcję, ale też funkcję dekoracyjną. Kamień pojawia się też na ścianach i to w takiej ostrej, wyraźnej strukturze, która może nawet wykraczać poza takie przestrzenie zwyczajowo przyjęte, gdzie takie naturalne materiały mogą występować, czyli nie wiem, salon, czy klatka schodowa, czy może też łazienka, ale też widzi się często powrót takich naturalnych elementów do sypialni. Połączenie kamienia i drewna to jest naprawdę super trend wnętrzarski. Jest to jedno z moich ulubionych połączeń na ten nowy sezon. Wygląda to niesamowicie, zwłaszcza jeżeli te kolory są do siebie fajnie dobrane. Cały czas tutaj mówię o beżowych, stonowanych kolorystykach. No to teraz czas na trochę akcentu kolorystycznego i kolory pojawią się w takich elementach jak umywalki, miski WC czy też wanny. Będzie to kolorystyka taka pastelowa, stonowana, począwszy od takiej zieleni oliwkowej, jak i też takiej ceglanej. Dodaje to super akcent, zwłaszcza jeżeli mamy takie stonowane wnętrze, to tutaj ten kolor fajnie ożywia to wnętrze i dodaje takiego fajnego akcentu. W nowym sezonie też żegnamy lamele, a witamy na jej miejsce drewniane kraty. Nie wiem, jak to nazwać, jeszcze to w sumie nie ma takiej konkretnej nazwy, ale są to takie drewniane elementy w formie krat w większych lub mniejszych ułożeniach i stanowią one alternatywę dla no już opatrzonych trochę i odchodzących trendów, czyli tych lameli drewnianych. Ja się bardzo z tego cieszę, jest to coś nowego i chętnie zobaczę nowe zamienniki za owe lamele, których już trochę jest za dużo. W tym roku zamiatają też wszystko materiały takie jak ratan. Ratan pojawi się dosłownie w każdym elemencie wnętrzarskim. Ja sama uległam tutaj tej modzie i sobie zamówiłam kilka tac, jakieś tam pudełka i różne takie dekoracje właśnie z ratanem. Ratan pojawi się od mebli, poprzez szafy, poprzez nawet okiennice, jak i drzwi, ale też jako forma dekoracyjnych obrazów, dodatków. Jest to materiał, który na pewno szturmem zdobędzie rynek wnętrzarski. Fajnie wygląda też ten materiał na zagłówkach, ale też na lampach. Lampy w ogóle tutaj to jest jeden z moich faworytów w tym materiale. No i coraz częściej też widzimy to w krzesłach. Na pewno zauważyliście ostatnim czasem wysyp tych krzeseł drewnianych z ratanowymi obiciami. No to tutaj już ten trend zaczął się pomalutku pojawiać wcześniej, natomiast uważam, że teraz będzie jego zdecydowany duży powrót na rynek. No i trend, który miał już kiedyś okazję być we wnętrzach, a mowa o obłych kształtach. Trend ten kiedyś został wyparty przez nowoczesne, proste, kanciaste formy. No to teraz szturmem wraca i wraca zarówno jak i w kształtach w drzwiach, mebli, ale też zakończeń ścian. Wszystkie obłe formy będą królować na wnętrzach w nowym sezonie. I tutaj zarówno w prostych elementach jak meble czy drzwi, ale także różnych mniejszych jak fronty czy zagłówki, czy też jakieś dekoracje, czy nawet zakończenia ścian. No i we wnętrzach pojawią się też betonowe mozaiki, różne strukturalne płytki. Bardzo fajnie wyglądają. Zobaczcie, jak one super delikatnie i harmonijnie wyglądają we wnętrzu, pomimo że ich struktura nie jest taka płaska. Bardzo, bardzo ciekawe efekty tworzą i też oprócz tego, że tutaj mamy dość może agresywny ten wzór, to jednak to wnętrze wygląda całkiem harmonijnie. Uwaga, uwaga, teraz będziecie w szoku. Luksfery wracają. Mi osobiście bardzo kojarzą się z dzieciństwem i z przychodnią, w której właśnie były te luksfery zamiast na klatce schodowej, zamiast okna. No i tutaj, jak zobaczyłam to, że ten trend wraca, to się bardzo zdziwiłam, ale na początku pomyślałam, że na pewno mi się to nie sprawdzi i nie ma szans, że będzie to dobrze wyglądać, ale z czasem sama uległam tutaj temu trendowi i coraz bardziej mi się podoba, zwłaszcza w tych bardziej nowoczesnych rozwiązaniach. Nawet podobają mi się te kolory różnych luksferów. Dla osób, które nie wiedzą, co to są luksfery, są to takie szklane kwadraciki, które kiedyś miały na celu doświetlić pomieszczenie w taki sposób, żeby też nie było widać, co w środku się dzieje. Tutaj często on był widywany na klatkach schodowych, w jakichś kamienicach, czy też na jakichś budynkach użyteczności publicznej. Na pewno kiedyś ktoś gdzieś widział takie luksfery. No i właśnie to jest ten element, który ma zawitać do mody wnętrzarskiej. No i dotarliśmy do końca. Dziękuję, że obejrzałeś ten film. Proszę zostaw subskrypcję, żeby być na bieżąco. Ja będę starać się nagrywać takie filmy z poradnikami i różnymi tematami wnętrzarskimi. No a wracając do trendów, mi osobiście się on bardzo podoba i nie mogę doczekać się, aż będę mogła coś zaprojektować w tym stylu. No najbardziej jestem zdziwiona tymi luksferami, ale tak jak mówiłam, coraz bardziej się do nich przekonuję i kto wie, może z czasem pojawią się też w moich projektach. Napisz, co Ciebie najbardziej zdziwiło. Jestem ciekawa, jaka jest Wasza opinia. A tymczasem cześć!